Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Alkatrii i praktycznie no, nagrywam go od razu po poprzednim. Stwierdziłem, że zrobię to za jednym zamachem. Zaczniemy dzisiaj od, nie dungeonu, kurde pomyłeczka, od Awatara, moi drodzy. Od Awatara zgarnąłem jeszcze dwa kamyki. Jeden był w porcie Asgardu, drugi był w samym Asgardzie. Więc rozejrzyjcie się za tajemniczymi kamieniami. No, a, bo tutaj jest przejście, dobra, dlatego mi nie wchodził. Więc działamy. Tutaj mam nową umkę sobie w ogóle wrzuciłem i tak mnie to ciekawi właśnie, jak to będzie wyglądało. Dość szybko poszło. Jakaś nowa umka Grom Herosa pojawiła mi się i to jest umka, która ma szansę na odbicie ataków przeciwnika przez 8 sekund w niego samego. Więc całkiem spoko. Plus podmieniłem sobie tutaj umkę z zwiększonego czego? Ze zwiększonego... No, jakby obrony, ale chodzi o tę statystykę przy zbrojce, co nie? Pancerza, o, ze zwiększonego pancerza zmieniłem sobie na po prostu chyba obronę plus 10% bodajże, więc obstawiam, że ta obronka to może mi lepiej mnie zrobić niż ten. A, bo to jest tylko drużynowa umka, ale zepsułem. Dobra, to ja ją sobie muszę przemienić. Skoro to jest serio tylko drużynowa, to mi się przykro właśnie zrobiło. Bo jak wiecie, ja gram solo. <laughs> No dobra, no to wracamy do formacji obronnej. I tyle, no. Jak trzeba, to trzeba. No, dawajcie, kończcie. Zabiłem go. Jak to wygląda? 6 rzadkich. Rzadkie to jest w ogóle prościzna, więc rzadkie zrobię na pewno. Nie wiem jak z legendarnym. I nie wiem... Epickie no to też zrobię, bo będę codziennie ten dungeon robił. Wędrujące będą najtrudniejsze. Legendarne i wędrujące. Chociaż myślę, że coś tam znajdę. Zróbmy sobie unboxing. Przepustka na dungeon. Przepustka na dungeon nas urządza. O, rubinek. I kłoda sosnowa. Super lot. Jak mamy przepustkę na dungeon, to ja chcę ją wykorzystać, moi drodzy. Aha, czyli to nie jest taka, która mnie upoważni do wejścia na eventowy dungeon. Na to wygląda. No w ogóle gdzie ona mi się schowała? Gdzie to jest? Bilet na rejs, kupon woźnicy. Gdzie jest ta przepustka? Aż muszę sobie logi sprawdzić. Pomoc, światowy serwer log. Przepustka na dungeon, no. Ja ślepy jestem? Nie pamiętam już, jak to wyglądało dokładnie. Ale to powinien być jakiś zwojek. Zupełnie jakby mi to nie weszło w ekwipunek.
Wiecie co? Ja sobie odświeżę, zaraz wracam. No i powiem wam, że nie wiem, no jestem tu z powrotem. Odświeżyłem. Może ja ślepy jestem. Może ja czegoś po prostu nie widzę. Tak, trąbcie mi teraz za oknem. A, dobra, to jest przepustka na dungeon. No dobra. Serio, myślałem, że da się chociaż na eventowych to wykorzystać. Miałbym więcej wejść. Szkoda. Tym bardziej, że jest jeden z dziennego limitu. Czy to jest czas na odczekanie? O matko boska. Dobra, no trudno. Dobra, więc weźmiemy się za kościka. Tu mamy dzienniaczka. Więc dzienniaczka w sumie na razie pominę. Może znajdziemy co innego. Jeśli nie znajdziemy, no to wrócimy po dzienniaczka. Bo nie chcę robić ciągle tego samego. Tylko czy rzeczywiście jeszcze jakiś quest się ostał? Łącznie zrobiłem 3 questy niedzienne. Bo 2 miałem na odcinku i jeden poza. Teraz mnie ciekawi, czy rzeczywiście to się na 3 skończy? Czy jest tego więcej? Strój sezonu ognia. A, bo on codziennie dawał suwenirka. 30 minut zmienia wygląd postaci w goblina. Troszkę liczyłem na coś ładniejszego, ale dobra. Kryształy ognia. Dobra, na co nas będzie stać teraz? Szable. Towarzysza to ja nie potrzebuję. Nie. Czerwone grosze, no powiedzmy, że będzie można to zrobić. 3 kryształy za 1 grosz. Tutaj teleport do Asgardu. Co to jest? Do uzdrowicielki części mieszkalnej Verdant. Aha. I to jest pewnie jednorazowy użytek. Niepozorny klif. Czyli tutaj mogę sobie kupić te teleporty za 30 kryształów. Baja. Niepozorny klif, Verdant, gęsty las, Zatoka Ludecka. Obstawiam, że coś z tego się przyda. Tylko ciekawi mnie, czy to też wszystko 1 grudnia straci wartość. Piąte koło uwozu. Zmaleje do 2 sekund podróż. Spoko. Dobra. Nieograniczona ilość razy za darmo. Demonica Ariana, upadły pirat.
Brzmi dobrze. O, mogę sobie awatarki kupić. Też spoko. Kryształ wymiany. Wymienić posiadany przedmiot legendarny na jego zamiennik z wybraną profesją. Wymianę prowadzi Chester z posiadłości burmistrza w Asgardzie. Okej. Czyli tak, to jest spoko, 5 kryształków. To jest chyba spoko. 30 kryształków. Powiedzmy, że to też jest spoko, tylko nie wiem, jaka jest zużywalność tego, czy rzeczywiście to się zużyje zaraz, czy nie. No ale jeśli to nie jest tajemnica szynka, czy to możesz mi to sprzedać info, <laughs> jak to działa? Czy to jest zużywalne, czy nie? Bo jeśli zużywalne, to mnie to nie interesuje. Jeśli jest to trwałe, no to spoko. Albo powiedzmy trwałe do jakiegoś czasu. Na przykład do tego 1 grudnia, chociaż mogłoby być na stałe. Chociaż wiem, że na pewnym levelu już mi to będzie latać, więc pół na pół powiedzmy jestem do tego <laughs> nastawiony. Dobra, tutaj pewnie nic nie ma. Oczywiście, że nic. Ej, no to wygląda na to, że my już nie mamy praktycznie tutaj co robić. No ale dobra, no to jest pierwszy taki event powiedzmy większy, więc pierwszy sezon. Więc rzeczywiście tutaj tak naprawdę no, nie ma co za bardzo liczyć na to, że jakoś bardzo dużo tego będzie. Początek jest jakiś. Podejdźmy jeszcze do Hergona. Początek jakiś jest, więc chociaż tyle. Brakuje mi tutaj rzeczywiście większej liczby questów. No ale no cóż. Zrobimy sobie tego daily i skoczymy sobie może poszukać jakiejś walki fajnej. Super, a jakoś wejść tam mogę? A, kryształ najpierw, dobra. Trzeci czy czwarty raz to robię i nie wbiło mi się do głowy, że kryształ muszę mieć. Dobra, gobliński strażnik. Ten questik to nam szybko pójdzie. I potem sobie skoczymy tam. Nie patrzyłem w ogóle nawet na czas, ile mi tu zejdzie ten odcinek. Ale trudno, będzie dłuższy najwyżej, jeśli rzeczywiście mi długo zejdzie. No teraz nie wiem, no chyba nawet 5 minut nie ma. Tak na oko, patrząc na to, ile zrobiłem, bo praktycznie nic nie zrobiłem od początku tego odcinka. A jak będzie, zobaczymy. Którędy się tu wychodziło? A, bo ja mam to sprawdzić. Jak sprawdzę, to pewnie zejdę. Zaczekaj minutę i zobacz, czy kryształ spłonął. O ma. No właśnie, moi drodzy. Dla was jest sobota. Patrzę teraz sobie na kalendarz. Dla was jest sobota. Czyli w tym momencie, w którym wy to oglądacie, jestem w trakcie trasy na Gerlach.
Więc no jestem trochę podekscytowany, bo pogoda ma być fajna, ma być słonecznie, mam mieć 14 czy tam 13 stopni na szczycie, co według mnie jest bardzo spoko wynikiem temperaturowym, patrząc na to, że nie wiem, że 2 miesiące temu spadł śnieg podobno w Tatrach. Więc no. Będzie najwyższy szczyt, jaki w życiu dotąd zdobędę, bo najwyżej, nie wiem gdzie ja byłem najwyżej. No byłem na pewno na Gęsiej Szyi koło Morskiego Oka, no to tam było chyba dość wysoko. Gdzie no dla tatromaniaków i w ogóle tam dla wędrowników, no to może być nic, taka gęsia szyja czy coś, ale przyznam, że wyzwaniem była kwestia tego, że tam chyba z kilometr trasy schodkami prowadził. Schodkami. I to było gorsze niż samo wspinanie się na górę. Było po prostu tak męczące, że aż przykre. No ale cóż. No nie udało mi się wykonać twojego wyzwania, chłopie. Jak mi się miało udać, jak kurde nie dość, że mi pierwszego epickiego nie zaliczyło, to jeszcze no jest jak jest. Tutaj w ogóle jakieś domki, to w ogóle tu... A, dobra. Już się gubię w tym, co się dzieje wokół. Tutaj to już przerabiałem wszystko. Skakanie tam. A nad lawą. Dobra, moi drodzy, skoro nie ma tu nic więcej, wracamy do Asgardu. I tam sobie skoczymy w sumie powalczyć z jakimiś mobkami. Czyli tak, wejdziemy sobie do nieumarłych, tam był jakiś fajny chyba rzadki potwór. I zobaczymy, bo w sumie to chyba były te opcje przywołania sobie jakichś mobków, co nie? Dungeon może jakiś zrobimy na jakimś trudniejszym poziomie. Ej, właśnie! Nie wiem, czy legendarnego potwora to nie mam w dungeonie na najtrudniejszym poziomie. A dałbym radę to zrobić na upartego, jakbym się bardzo uparł. Zbrojkę bym chciał sobie zrobić legendarną, ale no jeśli nie będzie szansy, no to życie. Najpierw sobie tutaj wejdźmy do tego rzadkiego. Żadson. Tędy się wchodziło? Tędy się wchodziło, tak. Więc pójdziemy sobie do nieumarlaków. To na szczęście dość płytko było, więc nie będę się z tym męczył. Matko Boska, to był tygrys szary, przeczytałem twój stary. Poważnie. <laughs> No, widać jakimi ludźmi na poziomie się otaczam. Dobra, przejdźmy sobie tutaj do... No dobra, nie ma sensu, tu jest jakiś gracz. Czyli on poluje na to. Ja sobie od razu <laughs> zerkam wiadomości, bo cały czas obgadujemy z chłopakami, z którymi jadę, kwestię ubezpieczenia jeszcze. I to mnie to rozbawiło, ale to w sumie jest na logikę. Musimy sobie wziąć ubezpieczenie z transportem zwłok ewentualnym. Gdybyśmy jednak ktoś tam zginął.
No, więc no cóż. To tak fajnie, fajnie brzmi i zabawnie, bo jadę sobie na wakacje i muszę zabezpieczyć się na transport zwłok w razie czego. Ale potem jak się jest za granicą i w górach, no wszystko się może zdarzyć, no to potem się człowiek dziwi, że trzeba płacić ileś tysięcy za wywiezienie zwłok, za w ogóle sprowadzenie zwłok do Polski. O tym się tak nie myśli na co dzień, jak się gdzieś jedzie w jakieś góry czy coś, niebezpieczne miejsca. A to jednak. Dobra, moi drodzy, w takim razie trzeba będzie pokminić z kwestią przywoływania jakichś mobków. Zerknę sobie, czy mam coś przydatnego do tego w depozycie. Coś tam miałem w depozycie i nie wiem kompletnie co i nie pamiętam, czy trzeba było mieć jakieś itemki konkretne. Aha. Okej, kod, zaufanie i składniki do questa, który był nieudany i nie wiem, który, czy teraz będzie działać, ale dobra. Tutaj była jakaś przywoływaczka. To zerkniemy sobie na nią. Czy ona jest w stanie nam coś przywołać na nasze życzenie? Nie, co ja mówię? Ale ja się zakręciłem w ogóle, bo zacząłem myśleć o tych górach. Idziemy po prostu do dungeonu. A my nie mamy teleportu fajnego jakiegoś? Bizon, Błędna grota, niepozorny klif przy piramidzie, proszę bardzo. I się miejsce od razu zwolni. Teraz tak. Robiliśmy łatwe, normalne, w trudnym już było coś mocniejszego. Koszmarny obstawiam, że to będzie w ogóle zajebioza, więc zróbmy sobie trudny na ten moment. Jak będzie trudno, to trudno, że tak to ujmę. Nie wiem, czego się spodziewać w trudnym, nie pamiętam, bardzo dawno nie robiłem dungeonów. Zresztą wiecie, miałem 2 miesiące przerwy mimo wszystko od tej gierki, więc tak czy srak, mogę tutaj być zaskoczony. I niewiele pamiętać. Widzę, że na początek mamy dość puste korytarze. <laughs> Cały czas powiadomienia dostaję i kurde, no... Nie mogę się skupić. Nie mówcie, że już bossa dostanę na początku. Tutaj był jakiś dźwięk dziwny. Mnie ciekawi, co to za dźwięk. Czy boss będzie na końcu, czy jednak tutaj gdzieś na początku? Kurde, ej, mam wrażenie, że troszkę się wizualnie tu zmieniło coś w tej mapce. W sensie tam ta kolumna co była. Ale to zaraz zobaczymy. Czy zobaczymy. Na ten moment po długiej przerwie nic mi to nie powie, czy się zmieniło, ale no.
Bo tutaj no to dobra, no w miarę budowa jest chyba ta sama. Mam wrażenie, że kolumny były inne. Tu nic się nie kręci, że te. One jakoś tak w ogóle realistycznie wyglądają, jakby to były rzeczywiste zdjęcia kolumn z Egipcjanami. Ale dobra. Polujmy, polujmy. Ojej, kusicielka, jakie to straszne. Tutaj jazda. No, nawet jeszcze zarobimy. No. Jest to, co mówiłem na którymś odcinku chyba, że mimo wszystko rzadkie przedmioty powinny być lepsze niż zwykłe przedmioty. A wystarczyło mieć level wyżej zwykłaka i już ten rzadki tracił wartość w ogóle całkowicie, więc nie opłacało się w ogóle polować na rzadkie itemki. Ale teraz na szczęście jest to powiedzmy w miarę wyrównane, więc spoko. Bo mimo wszystko myślę, że rzadki powinien być przynajmniej przez 5 leveli najlepszym jaki jest. Dobra. Bardzo mnie ciekawi, co za bossa tutaj zastaniemy. Mam nadzieję, że mi nie będzie za bardzo przecinało. O, fajnie. I mam nadzieję, że podołamy. Ja wiem, że tutaj chodzoną walkę mogę sobie zrobić. Bo już to przerabialiśmy w którymś odcinku wakacyjnym. Więc damy sobie z tym na pewno radę. Tylko zobaczymy, ile czasu nam to zajmie, żeby nie wyszło potem, że pół godziny będę chodził w tej wewce, próbując ubić potworka i przeżyć. No ale co nas czeka? Przekonamy się sami. Mniej chodzenia byłoby, jakbym poszedł tam, gdzie robiłem ostatnio tę mocną walkę. Okej, jak wygląda sytuacja? Epicki. Epickiego już rozwaliłem. Szóstka. Piąteczka. No, kurde, mocny jest. Ma dobre argumenty, gościu. I jeszcze atakuje mnie na odległość, więc muszę go ganiać co chwilę. Ale, no, damy radę, damy radę. Damy radę, ale trochę to potrwa. No, bardzo trochę to potrwa. Ale czego się nie robi dla sławy i pieniędzy. Kolejny epicki będzie z głowy, więc to jest duży plus. Ale to mi tylko uświadamia, że z legendarnym rzeczywiście będzie ciężko, mordeczki. Będzie bardzo ciężko. No ale cóż, no, co poradzimy, no. Wyzwanie trzeba zrobić najlepiej jak się da. W ogóle laptop mi się już strasznie nagrzał. O kurde, w ogóle <laughs> dobrze, że się zorientowałem, że tyle życia mi zbił. Bo byłoby już po mnie. Dobra, biorę duży.
No kurde, powiem wam, jest mega ciężko. Będzie ciężko to przeżyć. Ale próbujemy, próbujemy. Nie wiem, czy on ma leczenie. Chyba się leczył. Więc no słabo, słabo nam idzie. Szósteczka też na wzmocnienie. A, dobra, cały czas jedziemy. Tu jest dużo organizacyjnych kwestii do ogarniania. Więcej niż na wyjeździe w góry za granicę. <laughs> Ale tutaj chociaż nie muszę sprowadzać zwłok, w razie czego. W ogóle, kurde, w sensie, no, ja nie mam monetyzacji, więc nie muszę się o to martwić, ale ciekawi mnie, czy YouTube będzie banował przez gadanie o zgonach i tak dalej. I o zwłokach, ale chyba nie. To chyba tylko demonetyzację robi po prostu tam jako temat drażliwy, wrażliwy, czy jakiś inny tam dziwny. No powiem wam dobrze, że jestem tak uzbrojony w miksturki. Bo boli. Bardzo boli. Bardzo boli i najbardziej mnie boli czas, jaki mi to zajmie. Bo tak jak wam wspominałem w odcinku czwartkowym, ja to nagrywam z wyprzedzeniem ze względu na wyjazd i jakby no zależy mi też trochę na czasie dzisiaj. Ale no dobra. No dawajcie, dawajcie, nie łam się, gościu. No, jazda. Rozkład jazdy dobrze znany. Najgorsze jest to właśnie, że muszę go ganiać, żeby być ciągle na styku, żeby móc w ogóle cokolwiek mu zrobić. No i dużo miksturek wcinam. Ale dobra, no. One mi się zbierają z daily. Z daily nagródki, więc mimo wszystko damy sobie radę i ich znowu będzie przybywać. Oczywiście kolejny samolot leci. Co to w ogóle była za umka? A dobra, że może odbijać ataki w siebie, więc dobra, rzeczywiście to jest dobra umka na to. Na takiego bosika. Jak tam? Ponad połowę życia mu już zbiliśmy. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Czekam na kolejną falę umki leczącej. Trujemy gnoja. Nie wiem, czy on ma jakieś odporki na truciznę. W sumie to wygląda, jakby mógł mieć. Co to w ogóle jest? Hydra, co nie? Tak, ożywiona hydra. To wiem, która. Był temat chyba w którymś questie tej hydry. Mam nadzieję, że chociaż coś cennego z tego będę miał, że mi się to opłaci. Bo samo wyzwanie to tam wyzwanie, chociaż w sumie też to wyzwanie, patrząc na wymogi, to ono powinno być mocno nagrodzone. Powinna to być najlepsza nagroda w historii gry. <laughs> Patrząc na to serio, ile tego trzeba wybić.
Szósteczka na wzmocnienie. I kolejny etap leczenia postaci. No. No jak widzicie, po prostu to jest tyle skupienia, że ja już pewnie z głupią miną siedzę i też ograniczyłem komentarz po prostu, bo trzeba się skupić na walce. Ale dobra, dajemy radę. Rozwalić na pewno rozwalimy. Jak nie popełnię błędu, nie zagapię się, nie zamyślę za bardzo, to myślę, że na luzie to zrobimy. Znaczy myślę, na 100% to zrobimy dobrze. Czy na luzie? No patrząc na to, ile tu trzeba się nagimnastykować, to rzeczywiście niekoniecznie na luzie, ale oby było warte nagrody. Trójmy gnoja. Załatwmy go. Dziabajmy go. I dobrze, z górki idzie. I patrzcie, nie ma sensu, żebym go się oddalał za bardzo, bo i tak mnie na odległość będzie atakował. Musiałbym naprawdę daleko zwiać, żeby być bezpiecznym. Już bardziej mi się serio opłaca utrzymywać kontakt cały czas, bo mimo wszystko przynajmniej go atakuję cały czas. Poza umkami jeszcze używam wtedy sobie normalnych tam ataków, więc rzeczywiście to jest bardziej opłacalne. I widzę, że już on zaczyna spierdzielać, więc poczuł respekt do mojej potęgi. No, dawaj, dawaj. Krótko z gnojem. I ostatnia prosta, moi drodzy, ostatnia prosta. Robimy to. Gościu ma 34 chyba poziom, co nie? Więc różnica levelowa jest niewielka. I obstawiam wręcz, że optymalnie mi idzie jak na walkę z nim. Chociaż jestem świadomy tego, że muszę sobie wymienić ekwipunek. Ale patrzcie. Zrobione. Udało się. Epicka skrzynia przodków. Czy kolejny epicki? Jest kolejny epicki naliczony na 15 możliwych. Czerwony grosz. I uwaga. Pierścień egzekutora na 22 poziom. Pierścień egzekutora na 22 poziom, moi drodzy. To jest to, na co dzisiaj liczyłem. Ale dobra. Nie warto było. Warto dla samego może tam expa czy coś. No, ale dobra, mam nadzieję, że wam się spodobało. To tyle na dzisiaj. Jeśli wam się spodobało, to nie jeździcie tak głośno na motorach. To zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!